Witajcie, jestem Banul, a to jest pierwszy odcinek mojej pierwszej serii Let's Play Sacred. Na początek tego filmu chcę was przeprosić za lagi, które możecie spostrzec w każdym moim filmiku, ale to dlatego, że mój komputer jest lekko przestarzały i po prostu czasem nie wyrabia. Ale teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli kampanii. Postanowiłem, że nie będę wam opisywał każdej z tych sześciu postaci, ponieważ za długo by to zeszło i po prostu nie mielibyśmy mniej czasu na grę. Zacznijmy grę gladiatorem. Piszemy swój nick i zaczynamy. Nie będę robił cięcia teraz, ponieważ to by zepsuło filmik, o ile sam go nie zepsuję. Z chwilkę poczekamy. Akurat tutaj widzimy mrocznego elfa z jednym ze swoich broni. No i już się prawie naładowało. Tak więc witajcie w świecie Sacred. Teraz będzie krótki filmik wprowadzający do gry i rozpoczęcie pierwszej ścieżki po epickim świecie Ankari. Sen. Nekromanta Shadar wzywa demona, lecz mu się nie udaje. Bestia z głębin piekła jest wolna. Zlany potem budzisz się z niespokojnego snu. Kolejny taki sen. Tylko wydawał się taki prawdziwy, a zarazem taki nieprawdziwy. Czy Julius, twój mistrz gladiator, wyszkolił cię wystarczająco dobrze, by twój miecz mógł obronić Ankarię przed tym koszmarem? Zobaczymy to w dalszych częściach tej gry. Witaj w Ankarii. Aby twoja pierwsza przygoda była łatwa i przyjemna, a ważne elementy gry będą opisywane w takich okienkach jak to. A jeśli naciśniesz klawisz H, to już ekran pomocy. Ja wyłączę te podpowiedzi, ponieważ kompletnie mi są niepotrzebne. Teraz chodźmy do Juliusa, spytajmy się, co nas chce. To ostatnia twoja walka na mojej arenie, gladiatorze. Ruszaj i zabij przeciwnika, a złoto i wolność będą twoje. Wyszkoliłem cię, pokazałem ci sztukę wojenną i sekrety zdobywania uwielbienia tłumu. Nie wahaj się już, przeciwnik czeka na ciebie. Walcz jak prawdziwy zwycięzca lub gin jak niewolnik.
It's a good day to...
Mam nadzieję, że nie zginiemy na początku. Najpierw pozbierajmy to, co jest w skrzyniach. A tu jest seryjne uderzenie i jakaś tam zbroja. Chodźmy do drugiej skrzyni. W niej pewnie będzie złoto, przepraszam.
43 złota nie jest źle, ale też nie za dobrze. Teraz chodźmy na arenę. Tutaj już czeka nas pierwszy przeciwnik w grze, czyli Kura, Lefankari. Nie będę komentował jego imienia. To jest dziwne imię, no ale niech mu już tam będzie. No i teraz zaczynam się schody, ponieważ zaatakuje nas dusiciel orków. Jest to naprawdę wymagająca postać jak na początek gry. Ale miejmy nadzieję, że tak od razu to nie zginiemy. Chociaż wszystko się może stać w tej grze. No i blokuje mi wszystkie skille. No już prawie go zabiliśmy. O, skille trafiły. Bardzo dobrze. Jak tak dalej pójdzie, to mi się potki skończą. A wtedy będzie źle. Blokuję. No, wziąłem taką potkę na wszelki wypadek, no ale już mi nic nie zostało. No i zobaczmy, co on tutaj nam dał. Całkiem niezła pałka. Weźmiemy ją zamiast tego miecza. No i aktywujemy seryjne uderzenie. Na razie nie mamy dwóch miejsc na skille, więc nie będziemy go na razie używać. Chodźmy tam, z powrotem. Spytajmy się, co chce Julius. Chcesz mojego złota? Ty naprawdę chcesz ode mnie odejść po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem? Głupcze, powinieneś był zdechnąć pod ciosami orka, ty nielojalna gnido. Niech więc się stanie. Zginiesz z mojej ręki jak niewolnik, którym jesteś. Buntujemy się tak jak Spartakus, jeśli oglądaliście ten film. Zabijamy Liliusa na początek. Właśnie tak. Teraz tych strażników jego. Dziwnie się tą pałką bije, powiem wam. No ja dostanie jeden raz po łbie i się uspokoi. Dodamy sobie umiejętności władania bronią na razie. Bardzo przydatna umiejętność. I współczynnik wytrzymałości. Niech będzie. Spytajmy się tego gościa, co od nas chce. Potrzebuję kogoś takiego jak ty. Zabierz mnie proszę do komendanta Aromaty w garnizonie w Pelów. Jestem Rochefort, szpieg króla. Zostałem pojmany przez tego szura Juliusa, gdy usiłowałem ujawnić jego układy z łowcami niewolników, którzy od jakiegoś czasu pustoszą Belów. Pozwól, że wyważę zamek, a następnie wyruszamy. Niech mu tam będzie.
No i jedziemy. <laughs> Tylko że nie mamy konia, więc idziemy. Tak. Zaczniemy od tego, że pójdziemy do kupca. Sprzedamy niepotrzebne przedmioty, tak jak ten miecz. I pochodnia. Ta, ona nam nie będzie potrzebna. O, starczyło akurat nam na potkę. Bardzo mnie to cieszy. No i zostało nam jedno złoto. Nic za to raczej nie kupimy. Ale lepsze to niż nic. Teraz wchodzimy tutaj. Uprzedzam, że na początku gry mogą się pojawić takie... Jakby nazwać takie... O właśnie, te korniszony zielone. Naprawdę wnerwiające. Tutaj nie ma ich dużo, ale naprawdę w drodze do kolejnego miasta pokazanego w drugim odcinku roi się tego naprawdę dużo i po prostu jest tam bardzo ciężko. Szczególnie, że pewnie wezmę jeszcze misję poboczną, ale to się okaże dopiero potem. Idziemy cały czas po drodze i co chwilę spotkamy tych takich zielonych, pomarszczonych stworów zwanych goblinami. Na szczęście tutaj są jeszcze łatwi do pokonania. Na tamtej drodze już będzie coraz ciężej z nimi, ale miejmy nadzieję, że uda mi się przetrwać i nie zginąć do drugiego aktu albo dalej. To się okaże. Zabieram miksturę. Akurat potkę życia. Bardzo mnie to cieszy. I bijemy łucznika. Oni są wnerwiający. Mogą nam często konia zabić. Przepraszam, jeśli słyszeliście coś dziwnego, ponieważ mam telefon blisko komputera i czasem po prostu są zakłócenia. I już jesteśmy w Belów. Najpierw przejdźmy się do kupca, który znajduje się tutaj blisko. Uhu, przepraszam za te lagi. Ale nie mogę niestety nic z tym na razie zrobić. Wchodzimy do kupca. Zbieramy złoto. U niego jest najczęściej złoto, dlatego tu przyszedłem. No, widzę tutaj, a tam jeszcze na zewnątrz dwie skrzynie.
Zbieramy wszystko, co w nich jest. Pewnie. Biczujący na wieśniaków. Nie jest to zbyt dobra broń, ale możliwe, że lepsza od tej pałki. 57, 61, nie. Sprzedajmy ją, będzie przynajmniej kasa. Wróćmy jeszcze na chwilkę właśnie do kupca i sprzedajmy ten nadziak. Nie jest on zbyt drogi. Nawet nam na potka nie starczy. No nic. Idziemy do komendanta. Tutaj pewnie będą rabusie. Oj, właśnie są. Tak jak widzicie, nic mi on zbytnio nie robi. Ale przynajmniej doświadczenie nam lekko dojdzie. Przepraszam znowu za ten dźwięk. On jest lekko wkurzający. No i mamy kolejny level. Ale teraz chodźmy szybko do kapitana, ponieważ możliwe, że nie starczy nam czasu. A wolę nagrywać filmiki mniej niż 15-minutowe, żeby zmieściło się wszystko, ale... Rochefort dobrze się o tobie opowiadał, gladiatorze. Chcę cię zwerbować w szeregi wojsk waloriańskich. Ruszać do Porto Vallum na południowym pograniczu i porozmawiać z sierżantem Trevillem. Dam ci list uwierzytelniający, które wręczysz Trevillowi. Będziesz służył księciu Valerowi walczącemu z orkami z Kohartnur na południu. Weź te pieniądze jako nagrodę za uratowanie Rocheforda i kup sobie konia w stajni. Czeka cię długa podróż. I jeszcze mała rada. W czasie podróży popracuj trochę nad swoimi umiejętnościami. Z pewnością przydadzą ci się w Silvercrest i w Porto Vallum. Więc musimy iść do Porto Vallum i ćwiczyć trochę umiejętności. Jeszcze od tego szpiega. Muszę cię teraz opuścić, gladiatorze. Wyruszę do twierdzy Kruka, aby odkryć, kto stoi za tymi atakami łowców niewolników. Przyjmij to jako nagrodę i żegnaj. Coś tutaj leży? Tak. Odrzucono sztylet lwa. To będzie na tyle w tym odcinku, ponieważ czas już się kończy, a po prostu nie mam już więcej nic do pokazania teraz. Dodam jeszcze tylko na umiejętność, którą jest Władanie toporem. No i kończymy ten odcinek. Przepraszam, jeśli będą jakieś błędy z mojej strony. No ja też nie jestem nieomylny. Więc zapraszam was do komentowania, subskrybowania i oglądania kolejnego odcinka Przygód Sacred. Do zobaczenia.